Ale się dzisiaj ogólnie wkręciłem z tym nagrywaniem. Powiem wam, że tego mi brakowało. Tego nagrywania, w ogóle opowiadania nawet o byle czym, o doświadczeniach, o życiu i tak dalej. Chciałem teraz podziękować dwóm kobietom, od których dostałem piękne książki. Na razie ich tam do końca <laughs> nie czytam, bo ja wiem w sumie, co jest w nich zawarte, ale pokażę wam tutaj je na kamerze i powiem, podziękuję tutaj na nagraniu. No, chciałem podziękować Annie Głowacz. Annie Głowacz chciałem podziękować za tą książkę. Tutaj nie wiem, czy widzicie. Za tą książkę tutaj w stronę światła może, czekajcie, bo nie widać. O, teraz widać. Trochę mam brudne palce od grzybów, bo zbieram, ale to nieistotne. Tu mam, to jest książka Gwiezdne dzieci Świadomość. Anna Głowacz. Polecam wam tą książkę wszystkim. Zaraz wam powiem, dlaczego wam polecam tą książkę. Przytoczę wam tutaj jeden cytat z tej książki. Będziecie po prostu zszokowani. Czekajcie. <laughs> Zaraz, kurde, stoję, nie wiem jak się Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że mnie widać. Ale aha, bo słońce zachodzi. Dobra, wejdę tutaj. O, tu będzie lepiej. Dobra, słońce zachodzi. Dobra. Przytoczę wam tu jeden cytat z tej książki. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać dobrze. Wiele nastolatków zaczynało się buntować. Nie zależało im już tak bardzo na nauce, więc pozwolono na rozwój internetu. I teraz on zaraz obok telewizji jest głównym narzędziem służącym do programowania umysłów. Gdy elita czuje zapotrzebowanie na energię strachu, wystarczy wykonać kilka małych ruchów, aby cały kolektyw zatrząsnął się ze strachu. Pociągając za jeden sznurek, owe elity wpływają na wibracje osi czasu oraz na energetykę całego kolektywu. Tak to właśnie działa. Ludzie są obecnie niczym marionetki tańczące w rytm muzyki, jaką zagrają dla nich grabieżcy tej ziemi. Ten czas jednak dobiega końca. Wiele linii czasu na dobre odczepiło się już od sznurka trzymanego przez rząd światowy. Wielu ludzi pójdzie tym śladem, aż dojdziemy do punktu, w którym czegokolwiek elity nie zrobią.
Nie będą już w stanie obniżyć wibracji ludzkości, bo ludzkość będzie w końcu wolna. I kiedy ludzie w końcu zrozumieją to, że tak naprawdę cały czas są wolni i że jest to ich jedyne boskie prawo, wtedy nie będzie już możliwości żadnej kontroli nad nimi. Czyż te słowa nie są piękne? I czyż ludzie nie jesteśmy świadkami właśnie tego momentu w tych czasach? Ja mam teraz wrażenie, że wszystko jest snem, ludzie. Że wszystko jest snem, że wszystko się wydarzyło. Tak naprawdę, tak by zaprogramowana rzeczywistość. Czujecie to? Zaprogramowana rzeczywistość. Ale no co, nie będziemy tutaj się jakby się smucić w tym temacie. I pokażę wam jeszcze, polecę wam jeszcze jedną książkę, którą dostałem od Karoliny Talagi. Dostałem książkę, też bardzo dziękuję. Książka się nazywa, już pokazuję, Świat nieznany i istnienie duszy, Nicolas Camille Flammarion. I tutaj widzicie, tutaj jest spoglądający człowiek poza kopułę. Widzicie to? Ten człowiek poza kopułę, poza gwiazdy spogląda. I co on tam widzi? No są tu jakieś mechanizmy. Jakieś mechanizmy, jakieś takie chmury w kształcie jakiegoś jakby twarzy, coś takiego, jakieś tam, no coś tam jest, widzicie to? Za kopułą jakieś mechanizmy potężne, jakieś, nie wiem, no coś tam jest, nieważne, nieistotne. Ale powiem, że ta książka mówi o tym, w jakiej iluzji żyjemy, w jakiej też kłamstwie, mi się wydaje. Powiem tak, nie przeczytałem tej książki jeszcze, więc nie będę do końca się na jej temat wypowiadał. Ale wysłała mi ją Karolina Talaga, bo nie mogę jej nigdzie znaleźć w PDF-ie w internecie. I wysłała mi ją za darmo oczywiście, mi wysłała tą książkę. Tak samo jak Anna Głowacz, przez to robię jakby reklamę tej książki też Annie tutaj i... Znaczy tutaj Karolina miała akurat tej książki miała więcej i się podzieliła ze mną. I jak chcecie, to może się z wami podzielię, mam tam więcej egzemplarzy, może wam taniej sprzeda i albo coś, nie wiem. Także pozdrawiam cię Karolino, pozdrawiam cię Anno, dziękuję wam. Specjalnie dla was też nagrałem to nagranie. I no i co? I lecimy do przodu. <laughs> Lecimy do przodu i jakby... No jakby dziękuję za to, że wysłaliście mi, podzieliliście się tą energią ze mną, nie? Dziękuję. Jestem bardzo wdzięczny za to. No i tyle. Nagram tutaj jeszcze zachodzik, ale jest piękny. Jest w ogóle piękny zachód dzisiaj, zobaczcie.
Powiem wam, że dzisiaj była pogoda, dzisiaj była tragiczna. Ale to, co jest teraz, to jest jakieś, no po prostu cud się wydarzył. No ale ja przyjechałem nagrywać, więc Bóg, natura się tutaj nami opiekuje. I mamy piękny zachód słońca. Powiem wam, że tak się wkręciłem, tak się dzisiaj wkręciłem tutaj w ogóle siedzę na ambonie, tutaj widać tę ambonę. Niestety narzędzie służące do zabijania zwierząt, no ale wychodzimy z tej rzeczywistości też. No i to też zostanie zlikwidowane. Całe zabijanie tych zwierząt jest niepotrzebne. Z tymi dzikami, jaką rzeźnię odwalili, to jest po prostu nie do przyjęcia. No i powiem wam, że mógłbym tak teraz długo mówić dla was, ale no bo od marca praktycznie nic nie nagrałem, ale teraz to wszystko, jak że tak powiem, puściło. No i trzeba się dzielić tym wszystkim, jakby co mamy w sercu, w świadomości i tak dalej, nie? No, a widzę, że teraz tutaj wszyscy się jakby organizują, dzielą, co mają w ogóle. Pieniądz traci na wartości. Ja ostatnio jak zjadłem tego muchomorka i tam jeszcze zapaliłem trochę ziółka do tego, powiem wam, to ja miałem takie wrażenie, że ja nic nie muszę jeść. Że mógłbym tu w lesie mieszkać ze zwierzętami. Las daje dzikie owoce. Co jeszcze potrzebować? Wodę sobie mogę zbierać z deszczówki, filtrować też tą wodę. Tutaj las filtruje tą wodę. Wybudować sobie swoją studnię. Po co mi coś więcej w ogóle do życia? Nie wiem, gonitwa szczurów gdzieś z jakimś papierkiem, żeby, nie wiem, żeby zachłysnąć się trochę władzą, tym Matrixem. Po co to komu w ogóle? Ja nie rozumiem ludzi, którzy całe życie zapierdalają za pieniądzem. Gdzie, powiedzcie mi ludzie, dokąd wy zmierzacie? Dobra. I tym akcentem już też zakończę kolejne już nagranie, bo to jest chyba czwarte nagranie dzisiaj. Ale mi się spodobało. <laughs> Także będzie. Tylko telefon w tym miesiącu zostanie, jestem tego przekonany, że w tym miesiącu zostanie zbiórka zakończona na ten telefon, z którą z Marcinem zrobiliśmy i wtedy dopiero zacznę nagrywać i będzie to moją pasją już. To będzie moja jedna z pasji, ale też wracam do sportu, bieganie po lesie i tak dalej. A październik to jest idealny moment, by to zrobić. A już przekładałem ten sport, a sport to jest bardzo ważny w życiu człowieka i powtarzam się chyba drugi raz już na nagraniu. Sport był moją pierwszą pasją w życiu. Piłka nożna, taniec, breakdance, ogólnie bieganie, skoki w dal. W skoku w dal byłem w podstawówce. Jeszcze teraz tutaj, żeby się tak nie za bardzo nie szczycić, ale byłem najlepszy jakby w podstawówce. W skoku w dal. Skoczyłem w podstawówce ponad prawie 5 metrów chyba. W podstawówce. Jesteście w stanie sobie to wyobrazić? W podstawówce, gdzie mając tam powiedzmy to była piąta, szósta klasa podstawówki, no około 5 metrów skoczyłem. No, bardzo daleko. No byłem najlepszy w skoku w dal. W podstawówce tam jeszcze była dziewczyna, która też skakała podobnie. I tutaj nie chwalę się tym czy coś, ale później jeszcze, no właśnie jeszcze trenowałem parkour, freerunning, to jest sport ekstremalny. I w sumie też mogę do niego wrócić, jeszcze nie jestem stary, mam dopiero 30 lat, także no za jakiś miesiąc skończę 30 lat. No taki średni wiek już, nie? Można powiedzieć. No leci ten czas, nic z tym nie zrobimy. Człowiek się jakby starzeje. Być może w przyszłości <laughs> znajdziemy albo zostanie nam dane jakby zatrzymanie starzenia się, czyli jakaś technologia będzie, która będzie odmładzać człowieka. A mi się wydaje, że taka technologia już istnieje. Tylko jest ukrywana jest dla elit jakby, niektórych. Mi się wydaje, że istnieje technologia, gdzie jest odmładzają człowieka, po prostu człowiek jest stary, a za chwilę staje się młodziutki, nie? Dobra, bo za dużo, za dużo już tutaj informacji podaję, także pozdrawiam i do usłyszenia.